No właśnie byłoby fajnie, jeśli byłoby tak, że po prostu rozmawiamy sobie swobodnie. Z mojej perspektywy jest to środowisko pracy, które mi bardzo odpowiada, w którym czuję się dobrze, w którym czuję, że mam e, zaufanie, w którym czuję, że mam przestrzeń, e, w którym czuję, że możemy bardzo otwarcie się komunikować, korzystać z, z doświadczeń, które zdobywaliśmy na przestrzeni wielu lat. Zaczynałem jako asystent w biurze handlowym, później byłem zapraszany do coraz, coraz bardziej ambitnych, odpowiedzialnych zadań, ale też miałem większą przestrzeń do działania. I ta otwartość, współpraca, zaufanie to są takie warunki, w których ja czuję się bardzo dobrze. I ja też dzięki temu czuję, że rzeczywiście mogę pozwolić sobie na realizowanie swoich pomysłów, na wdrażanie rozwiązań, które są z mojej perspektywy ciekawe, warte wdrożenia. I przy tym wszystkim jeszcze na dodatek mam, mam naprawdę wsparcie na co dzień wielu, wielu osób. No, ja, ja, ja tych ludzi, z którymi pracuję, bardzo podziwiam, naprawdę mogę się od nich uczyć. I jest to z mojej perspektywy najistotniejsza sprawa, jeśli chodzi o środowisko pracy, które oferuje T D J. Najciekawsze projekty dopiero przed nami. Będąc w grupie Zamet, spółce portfelowej T D J, czuję, że będąc współodpowiedzialny za zarządzanie tą grupą kapitałową, my jako menadżerowie mamy absolutnie przestrzeń do tego, żeby wdrażać swoje inicjatywy, swoje pomysły, żeby budować długoterminową wartość grupy kapitałowej Zamet w oparciu właśnie o naszą wizję, o naszą koncepcję, którą oczywiście dyskutujemy, rozmawiamy z, z akcjonariuszami, w tym także z głównym akcjonariuszem T D J, jasne. Natomiast nie czuję się w żadnym wypadku ograniczony przez T D J, w tym we wdrażaniu nowych pomysłów, we wdrażaniu ciekawych koncepcji, rozwiązań. Wręcz przeciwnie, uważam, że te ograniczenia, jeżeli są, to one są wyłącznie w naszych głowach i myślę, że T D J stwarza nam absolutnie możliwości i przestrzeń do tego, żebyśmy się rozwijali i rozwijali także grupy kapitałowe, spółki, którymi mamy przyjemność zarządzać. W moim przypadku jest tak, że muzyka to jest takie, takie hobby, które rzeczywiście można nazwać hobby, czyli zawsze znajduje się czas, prawda? Zarówno bardzo dużo słucham muzyki, jak i też czasami lubię, lubię sobie tworzyć jakieś skromne akompaniamenty na pianinie albo, albo gitarach w zaciszu domowym. Muzyka w moim przypadku jest tym, co pozwala z jednej strony szybciej znaleźć, przywrócić mi równowagę, a ta równowaga i świeżość umysłu jest bardzo potrzebna. A z drugiej strony też muzyka nauczyła mnie tak uważnie słuchać. A uważne słuchanie w naszej pracy jest absolutnie niezbędnym elementem tego, abyśmy budowali zaufanie do siebie, żebyśmy byli takimi liderami, szefami, w których nasi pracownicy, współpracownicy znajdują zrozumienie, oparcie, na których mogą liczyć i, i, i mają poczucie, że my nie jesteśmy poza nimi, ale wspólnie po prostu rozwiązujemy trudne problemy, trudne sprawy, które w działalności biznesowej po prostu są zawsze nieodłącznym elementem są tej działalności.